Cześć, siemanko, z tej strony Jarek, witam na moim kanale. Dzisiaj pogrzebiemy trochę przy MRF-ie. A co konkretnie? Zobaczycie w następnej części filmu. Także zapraszam. A więc plan jest taki, że zamontujemy sobie, przynajmniej spróbujemy sobie zamontować klamki, repliki ASV dedykowane do MRF-a. Te klameczki kupiłem jakiś czas temu, była prezentacja na YouTubie. Przyszły mi razem z nóżką zmiany biegów oraz korkiem, bo to miała być część projektu do kleiny Monster Energy. Nie? Powiem tak, no ogólnie to klamka dźwigni hamulca, tak, to jest dźwignia hamulca. Klamka dźwigni hamulca, można powiedzieć, że w miarę ładnie pasuje tutaj. A co do klamki sprzęgła, ona jest troszeczkę dłuższa, jak widzicie. Zobaczcie, ona jest troszeczkę dłuższa. Mam kłopot tego typu, że na pierwszy rzut oka wydaje się, że powinno pasować, tak? Powinno pasować, z tym, że klamka po zamontowaniu i odpaleniu motocykla no troszkę sprzęgło mi ciągnie. Nie wiem, czy to jest kwestia wyregulowania, czy po prostu ta klamka nie współgra tutaj. No nie wiem jak to będzie. W każdym bądź razie będziemy to dzisiaj montowali, przynajmniej spróbujemy. Pogoda, jak widzicie, no niebo jest troszkę bez chmur. Tam jakieś chmurki takie się pokazują. No ale ogólnie jest wietrznie, nie jest pogoda idealna. Także co? Także bierzemy się do montażu i widzimy się w następnej części. Także co, nie przedłużajmy i zapraszam do następnego ujęcia. A więc jesteśmy z powrotem i będziemy się brali za wymianę klamek. Jak już mówię, są to repliki ASV. Jeśli kamera źle patrzy, z góry Was przepraszam, ale nie jestem w stanie tak dobrze ustawić. Mam nadzieję, że będziecie wszystko widzieć, co tu się będzie wyrabiało. Także co, odkręcimy sobie tutaj Tutaj tą śrubeczkę. Nie wiem, czy ją widać. Czy ją będzie widać w ogóle, jak kamera patrzy, ale myślę, że powinno być ok. Odkręcimy sobie tą śrubeczkę i po prostu przełożymy samą klamkę do oryginalnego uchwytu. Z tym nie będzie problemu, bo ta klamka tu pasuje. Gorzej będzie z tą częścią tutaj, gdzie jest klamka sprzęgła. O, zaraz zobaczymy, czy to widać. Dobra. Troszkę zabawy będzie z tym, bo trzeba będzie odpiąć linkę sprzęgła. Wykręcić cały korpus wraz z klamką. No to co, nie przedłużajmy, bierzemy się do roboty. Z narzędzi, jakie będziemy potrzebowali, no to tutaj będzie kluczyk dziesiątka. Już mam przygotowane. Nasadeczka 10. Dodam, że to są nasadeczki firmy Yato. Bardzo fajny komplecik, polecam jak najbardziej. Zakładamy sobie przedłużkę i odkręcamy. O, musimy przytrzymać od spodu nakrętkę. Weźmiemy sobie płaską dychę i od spodu sobie przytrzymujemy to. Pewnie ciekawi Was, co to jest za drugi wynalazek. Ano to jest mój Junaczek 901 RS. Silnik 110 cm. Dobra, klameczka nam wypadła. No i powiem Wam szczerze, że przez okres 6 miesięcy troszkę się to zużyło, zobaczcie. Nie wiem, czy tu kamera chyci. Tu już się zrobił dość spory luz, także dodam, że to są oryginalne klamki z MRF-a. One zostały tylko pomalowane z farbą, żeby mniej więcej kolorystycznie pasowały do okleiny. Także bierzemy się teraz za montaż klamki. Bierzemy się za montaż klameczki. O, uciekła mi śrubka. Zaraz ją poszukamy. O, sąsiedztwo się zeszło, także... Dobra, bierzemy klamkę. Klameczkę bierzemy sobie, odkręcamy śrubkę. Tutaj zobaczcie, tutaj jest taka tulejka dystansowa, żeby to zdystansować. Nie wiem, co to jest, czy to jest mosiężne, czy to jest stalowe po prostu. Ale dobra, montujemy. I klameczka przychodzi nam tutaj w to miejsce. O tak.
Tulejkę oczywiście możemy sobie zdjąć. No, stosunkowo, ona nawet się wykręca, powiem Wam szczerze. Także, dobra, montujemy to. To przychodzi tutaj. Dobra, to jest tak. Ok, wkładamy tulejkę. Tulejkę. Montujemy śrubkę. No, śrubkę trzeba wkręcić. Dobra, tu by mi się przydał imbus. Ja akurat imbusa mam. Dobra, imbus. To jest piątka. Nie, czwóreczka. Czwóreczka imbus. Mamy czwóreczkę imbusa, beta. Też bardzo fajne klucze. Polecam. I tulejeczkę wkręcamy. Wkręcamy. Tutaj wszystko nam bardzo ładnie siedzi. Ok, to byśmy tu mieli teraz. Dobra, tu mamy. Przychodzi nakrętka. Nakrętka na klucz oczywiście dychę, samokontrująca, także że tutaj teraz nam się przyda płaski klucz. Skręcamy to nie za mocno, ale z czuciem. No tu trochę mamy problem jednak, bo chociaż powiem wam szczerze, jakoś to wygląda, powiem wam. Widzicie? One również są niełamki, także tu byśmy mogli to też jakoś skontrować. Tak, tutaj to też skontrujemy, ale tu już nam jest potrzebny imbus trójeczka. Mamy imbusa trójeczkę, beta. Postawimy tu. Dobra. Ok, tu przytrzymujemy. Ciężko dostać, bo to obraca się, jednak to jest troszkę luźne, także Dobra, jest. No i klameczka siedzi. Myślę, że jest spoko, także jeszcze zrobimy małego testa. Zrobimy tutaj, jak to wygląda. Czy to troszkę za blisko jest ta klamka. Ale dobra, mamy to, to sobie wyreguluję, ale no jest trochę za blisko, bo będzie mi wadzić o kości. Dobra, my sobie to wyregulujemy, bierzemy się za montaż klamki sprzęgła. Widzimy się w następnym ujęciu, także do zobaczyska. No to jesteśmy z powrotem. Udało mi się wyregulować. Także jest wszystko w porządku. Mam nadzieję. Bierzemy się za montaż klamki sprzęgła. Zobaczymy, jak to wszystko tu się powiedzie, jak to w praktyce wyjdzie. Zobaczymy. Zrobimy sobie najpierw przymiarkę. Będzie mi potrzebny trójeczka, przepraszam, czwórka imbus. Poluzuję sobie te śrubki tutaj. Dobra. To sobie postawimy tu na zbiornik. Teraz tak. Chodzi o to, żeby ten otwór tutaj zgrywał mi się z kierownicą. Dobra. Będę musiał chyba jakiś gumowy dystans zastosować, bo no będzie ciężko. Dobra, ja sobie odkręcę tą klamkę na razie. Do tego celu mi będzie potrzebny kluczyk ósemka. No to sobie zmienimy nasadeczkę. Zmienimy sobie nasadeczkę. Tu zmienimy sobie nasadeczkę z dziesiątki na ósemeczkę. To dajemy z powrotem. Dobra, zakładamy nasadeczkę ósemkę. Może moto damy bliżej rumaka, żeby on sobie tak stał tutaj. Jeżeli widzicie, no to super, cieszę się niezmiernie. Dopieprzone. Okej, dobra. Mamy to. Jedna, druga. O, ta już bardzo, ta nawet była bardzo luźna.
Ta była bardzo luźna, szczerze wam powiem. Zobaczymy, może tylko przełożymy samą klamkę do korpusu, co bardzo wątpię, że to się uda. Ale trzeba coś będzie wymodzić w takim razie. Zobaczymy, czy to jest to samo. Długość. Zobaczymy. Dobra. Ja sobie wykręcę tutaj. To na razie. Sorry, że to w takich warunkach jest nagrywane, ale no niestety nie mam swojego warsztatu, a coś musiałem zrobić, żeby trzymać gdzieś te moje pojazdy. Co to było? Dobra. Klameczka nam spadła. Chodź tu. Podsuniemy go bliżej. Bliżej go po prostu przysuniemy. Dobra, jest ok. Dobra, już motor mi stoi troszkę wyżej. Teraz tak, dobra, demontujemy to. Ok. Przy okazji zrobię sobie inspekcję linki, jak linka. Nie chcę jej rozregulować. Nie chcę jej za bardzo rozregulować, ale dobra, widzę, jak ona tu jest napięta, także z ściągnięciem chyba problemu nie powinno być, chociaż może być ciężko. Może być kurde ciężko. O, kurde, nawet jest pęknięta, szczerze wam powiem. Dobra, spróbujemy zrobić machnacz, że zamienimy tylko po prostu zamienimy tą klamkę z tym elementem, nie będę zmieniał całego korpusu. Zobaczymy, czy to się uda. Dobra, imbus czwórka. Imbus czwórka jest tu.
Jeśli chcecie tego typu rzeczy na YouTube'a, to piszcie w komentarzu. Podjedziemy sobie troszkę bliżej. Upadła mi śruba, ale to szczegół, dobra jest. Jedziemy. Wypadła mi śruba. Tak jak mówię, jeśli chcecie tego typu rzeczy z jakichś przeróbek, dodawania jakichś gratów do maszyny, to dajcie po prostu znać w komentarzu. A mi uciekła kolejna śrubka, ale już ją widzę. No dobra, mamy to. Okej, teraz tak. No tak czy siak będę musiał linkę zdjąć. Będzie mi ciężko, ale na razie sobie tylko porównamy. To jest tak. Raczej problemu nie powinno być, powiem wam szczerze. Dobra, zrobimy tak. <laughs> Płaska dyszka. Dyszka nasadowa. Do grzechotki. Zostawimy sobie na podkręcanie. Dobra, poszła. Poszła. A jednak nie poszła. Dobra. Okej. Myślę, że już pójdzie paluszkami, także no powiem wam, że jest troszeczkę zimno, mimo że mam na sobie dwie bluzy. To jest cholernie zimno. Okej, to żeby tego nie pogubić. Dobra, linka nam wyjdzie, także nie jest źle. Okej. O fuck. Chyba mnie czeka wymiana linki. Wymiana linki i to już by trzeba było w najbliższym czasie to zrobić, bo ta linka jeszcze żyje, ale no raczej długo to ona nie pobędzie. Urwane są trzy zwoje. No niedobrze, niedobrze. Zobaczcie, tutaj widać Tutaj widać pęknięcie. Cud, że to się w ogóle jeszcze trzymało. Dobra, robimy podmiankę. To musi jakoś tu wejść. Będzie ciężko, bo trzeba podciągnąć sprzęgło, żeby ta linka nam się trochę wynurzyła. No, masakra, powiem wam szczerze, z tą linką. Dobra, wkładamy. Może się jakoś uda. O to chodziło, o to chodziło. Okej. Tym jeszcze wycelujemy tu. No, łaź tam. Dobra, no i klamka siedzi. Klameczka nam siedzi. Trzeba byłoby to teraz skontrować tylko. Dobra. Wszystko gra. Dobra. Śrubka. Tulejka dystansowa. Wkładamy tulejkę. Ładnie nam weszło. I skontrujemy to po prostu śrubką. Ok. Żeby w miarę nam to lekko szło. Dobra. No i co? I montujemy to z powrotem. Zobaczymy, jak to hula. Tutaj przewód od gaszenia. Dobra. Mamy to. Teraz tak. Te dwie śrubki. To sobie za chwileczkę skontruję, także będę musiał jeszcze tylko zrobić taki manewr, że może ją delikatnie przesunę. Może ją delikatnie przesunę, o, do tego pola, że po wciśnięciu sprzęgła, żeby to mi po prostu, to mi nie wadziło tutaj. Dobra, skręcamy to do kupy. Będzie mi potrzebna z powrotem nasadka dycha. Nie dycha, tylko ósemka, przepraszam. Założymy sobie nasadkę. Dobra, i montujemy to. Damy to na równo tutaj z tym. Okay. Dobra. Łapiemy teraz tu.
Tu się mi ładnie schodzi, żeby to równo złapało. Dokręcam. Pamiętajcie, dokręcajcie takie rzeczy z czuciem. Dobra, klameczka siedzi. Tylko to by teraz trzeba było. Myślę, że jest spoko, powiem wam szczerze. Myślę, że jest spoko. Troszeczkę ją jeszcze popuszczę i obniżę, żeby była względem tej, bo jest jednak ciutkę wyżej. Dobra, popuszczamy lekko. Patrzymy, jak ona jest. Dobra, robimy sobie. Ok. Dobra, myślę, że teraz będzie... Teraz jest spoko. Tak, teraz jest spoko. Dobra, dokręcamy już na gotowo i myślę, że to by było na tyle. Jest ok. Tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję. Ten moment już nagrywa się ponad 13 minut, prawie 14 minut już. Później się przejedziemy, zobaczymy, jak to hula. Ale myślę, że jest całkiem spoko, powiem wam szczerze. Odległość na palec jest zachowana. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra. Kończymy to nagrywanie i w następnym ujęciu robimy podsumowanie całego montażu. Tymczasem do zobaczyska. No i jestem z powrotem. Klamki już są zamontowane. Wypadałoby to teraz pokazać. ASV repliki. Wszystko chodzi. Sprzęgło, jak i hebel.
Odpalałem silnik, żeby zobaczyć, jak to łapie. No chyba dobrze. Chyba dobrze, nie trzeba nic regulować. Na lince nic nie przestawiałem. Ewentualnie, jeżeli byłaby konieczność, no to tutaj. No ale tak czy siak, jak widzieliście w poprzednim ujęciu, no to raczej ta linka będzie wymagała wymiany. Zobaczymy. Urwie się, to się urwie, trudno. Nie urwie się, no to będzie git, nie? To będę zadowolony. Także myślę, że to by było tyle w tym vlogu. Z takiej domowej mechaniki, januszowej mechaniki chyba. A was co, no? A was chciałem zaprosić do subskrypcji mojego kanału. Jeśli podobają wam się tego typu materiały, piszcie w komentarzu. Klikajcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi materiałami. Będę starał się ten kanał uzupełniać czymś. To będzie... Ten vlog to jest taki jakby nowy początek, nowy rozdział w moim kanale. No i co? Ja się z wami żegnam. Dzięki. Trzymajcie się. Na razie. Hej.